O drugiej lidze. Nie.
Trener Magdalena Antoniak.
Grało się ciężko. Uważam, że tamte dziewczyny mają większe doświadczenie w grze. Nam troszkę zabrakło doświadczenia.
Przede wszystkim zabrakło doświadczenia. Zdecydowanie. Dziewczyny nie mają, nie mają obycia z taką grą i, i to jest główny powód, dla którego nie podjęły walki. Za tym niestety idą wszystkie konsekwencje taktyczne. Zagrywką nie grałyśmy z założenia tak, jak miało być. No i jak się traci trochę wiary w siebie, no to niestety tak to wygląda jak, jak dzisiaj na tym meczu. No prawda jest taka, że dziewczyny muszą się ogrywać. Najgorsze to jest to, że w trzeciej lidze nie wróży to nic dobrego.
Zarząd klubu rozważa możliwość odkupienia miejsca w drugiej lidze.